Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy.
To nie tylko święto nauczycieli, ale święto wszystkich pracowników oświaty, bo szkoła to taki system naczyń połączonych. Nauczyciele, obsługa kadrowa, księgowa, ale także uczniowie, rodzice, rady pedagogiczne. I myślę, że wszystkie te naczynia, wszystkie te elementy tego systemu muszą działać sprawnie, tak abyśmy byli zadowoleni z funkcjonowania naszych szkół, ale tak naprawdę nie chodzi o funkcjonowanie szkół, a tak naprawdę o dobro naszych dzieciaków, ich wiedzę, wychowanie, edukację i wszystko, co z tym się wiąże. Te szkoły powstały historycznie w różnych częściach miasta. Trzeba pamiętać o tym, że mamy także specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, który jest bardzo ważnym elementem na naszej międzyrzeckiej mapie edukacyjnej. Mamy także szkołę przysposabiającą do pracy. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy musimy mieć takie same szanse. Nie możemy o nikim zapominać. I myślę, że ten dzień, Dzień Edukacji Narodowej, to także dobry dzień, żeby o tym głośno powiedzieć. Jeżeli chodzi o nasze rozmieszczenie szkół i ich funkcjonowanie, myślę, że możemy być z nich zadowoleni, chociaż oczywiście zawsze możemy zrobić coś więcej, czy to w warstwie edukacyjnej, czy w warstwie infrastrukturalnej. Myślę, że jeszcze dużo przed nami.
Demografia jest widoczna?
Myślę, że jest, tylko że demografia zawsze ma dwa końce. Od kiedy zlikwidowano obowiązek meldunkowy, ciężko tak naprawdę określić trendy, ale trzeba pamiętać także o tym, że Międzyrzec jest dosyć dużym ośrodkiem życia gospodarczego i mamy tutaj duży napływ mieszkańców, którzy także przyjeżdżają tutaj całymi rodzinami, a ich dzieciaki trafiają do naszego systemu oświaty. Każdy z dzieciaków, każda osoba reprezentująca młode pokolenie ma swoje talenty, w którym rozwijaniu staramy się maksymalnie pomóc, a co będzie za kilka lat, to tak naprawdę czas pokaże, bo myślę, że bardzo dobrze uzupełniamy się z naszym systemem szkół średnich prowadzonych przez starostę bielskiego i myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Dużo się mówi o tym, o specjalizacjach w szkołach średnich, ukierunkowaniu szkół średnich i myślę, że też jest temat, który bardzo warto poruszyć, bo trzeba pamiętać o tym, że my żyjemy w specyficznym regionie, także na przykład tranzytowym i to się na pewno nie zmieni mimo trwających konfliktów za naszymi granicami, ale myślę, że szkoły podstawowe to tak naprawdę wstęp do edukacji, ta budowa bardzo ważnych, ale mimo wszystko fundamentów. My z racji tego, że zarządzamy szkołami podstawowymi, musimy skupić się na tym, aby te dzieciaki miały dobry start. Powiem też może coś niepopularnego, ale wydaje mi się, że bardziej mamy skłonność do pamiętania tych nauczycieli, którzy w szkole dali nam popalić, niż tych, którzy gdzieś bezboleśnie pozwolili nam przejść przez proces edukacyjny. Ale to fajne, bo tych nauczycieli spotykając na ulicach, po czasie uśmiechamy się do nich, z nimi rozmawiamy. Żyjemy w dosyć niedużym mieście i myślę, że to także ma swój pewny urok.
Ja jeszcze troszeczkę mam kilka godzin, także muszę się przyznać, że dzięki panu dyrektorowi jeszcze pracuję troszkę z młodzieżą, ale już jestem emerytką. Biurokracji jest bardzo dużo, coraz więcej, zamiast mniej coraz więcej, ale człowiek się przyzwyczaił. Jak ja już pracowałam 42 lata, jeszcze teraz, tak jak mówiłam, mam kilka godzin, ale papierologii jest bardzo dużo, ale młodzież jest wspaniała. Mamy dużo, ja mam na przykład jako polonistka, mam dużo następców. Jak dobrze policzyłam, to 14, więc 14 osób też są polonistkami, dziewczyny moje ukochane, które brały udział też w akademiach. Także młodzież jest super, tak jak mówiłam wcześniej, młodzież jest wspaniała, mamy następców i jesteśmy dumne, że przeuczyłyśmy tyle lat i przepracowały w szkolnictwie. Koleżanka i ja przygotowywałyśmy wiele akademii szkolnych. To na pewno, czy pani woźna była do pomocy, czy pomagała, nie wiem, dekoracje przygotowywać, koleżanki to samo pomagały. Pan, który pracuje na co dzień, sprząta podwórko szkolne, też był przydatny na przykład przy robieniu szopki bożonarodzeniowej. Także wszyscy uzupełnialiśmy się wzajemnie i nam się bardzo dobrze współpracowało. Zmienia się troszeczkę podejście rodziców. No są może bardziej wymagający, więcej oczekują od nauczyciela, bardziej chronią, czy tak bronią swoje dzieci, ale to są nasi dawni uczniowie. Dzisiaj uczymy ich dzieci, kiedyś uczyliśmy ich, więc znamy ich doskonale i zawsze jakiś kompromis wypracujemy.
A męczących pytań stos, to urwisowi da cukierka i nam zaga wiele zna. Tak to jest nasza pani nauczycielka, dla niej piosenka ta.
Powodem być może były niestety problemy zdrowotne zaprzestania tej może troszeczkę jeszcze wcześniejszej kariery, ale po prostu już chyba czas odpocząć i po prostu dać się wykazać młodszym koleżankom i kolegom. Papierologia obecnie zmieniła swoje oblicze i być może media zastąpiły trochę tę papierologię, wszelkiego rodzaju i nowoczesne środki przekazu, ale wciąż pozostaje naczelne nasze zadanie, czyli praca z młodzieżą, kontakt z młodzieżą, czego nic nie zastąpi w tym zawodzie. To właśnie ten najważniejszy moim zdaniem niewymierny aspekt naszej pracy. To są te kontakty z byłymi naszymi uczniami w codziennych relacjach. To są gdzieś tam w jakichś zakładach pracy, nawet w marketach, ale też mamy i dyrektorów przedsiębiorstw lokalnych jako naszych wychowanków, z których jesteśmy dumni. Ale jesteśmy dumni z każdego naszego wychowanka, którzy świadczą o naszej pracy, że nie została ona wykonana na marne. Jak zawsze to jest praca zespołowa, żeby przyniosła efekty, to cały zespół musi pracować. My jesteśmy, tak się składa, być może czasami frontem tego zespołu, ale bardzo wspaniałą i nieocenioną pracę wykonują ludzie z tak zwanego zaplecza, może tu nie jest odpowiednie słowo, ale po prostu pracownicy niepedagogiczni, którzy nas wspierali i dalej czynią to wspaniale. To związane jest z tą rzeczywistością, która 40 lat temu powiedzmy była inna, a dzisiaj niestety mamy inne warunki życia i tak dalej, więc tutaj chyba nie należałoby się dziwić, że ten rodzic się zmienia, bo zmienia się też jego dziecko. Poniekąd musimy się dostosować do tych zmian, będąc tak długo w naszym zawodzie.
Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące.
Wiecie Państwo, tak sobie myślałem, co można powiedzieć twórczego na kolejnym Dniu Edukacji Narodowej, bo wszyscy z nas braliśmy w nich udział, albo jako uczeń, jako pedagog, jako rodzic. No te funkcje w szkole pełniliśmy różne, krótko mówiąc. I powiem Państwu szczerze, że tak naprawdę w momencie dopiero kiedy zobaczyłem scenariusz i nagrodzonych pochodniami oświaty, czyli naszymi międzyrzeckimi nagrodami za całokształt, nie chcę powiedzieć pracy, za całokształt serca włożonego w troskę o to, aby nasze szkoły funkcjonowały dobrze, pomyślałem sobie, że to takie bliskie. Ta pochodnia oświaty, i pewnie trochę już z racji wieku mojego, oznacza taki pewny sentyment za tym, co było. Za tymi latami szkolnymi, które spędziliśmy w tej innej szkole, w naszym mieście, czy w jakimkolwiek innym miejscu na świecie. Ta pochodnia oświaty, międzyrzecka pochodnia oświaty, symbolizuje także wielkość naszego miasta, w tym znaczeniu, że jesteśmy stosunkowo nieliczną społecznością i często po latach spotykamy się dalej na naszych ulicach, skwerach, w parku podczas uroczystości. I ta pochodnia oświaty jest także takim gestem, że musimy trzymać się razem. Ona co prawda jest wyróżnieniem, ale także jest przede wszystkim wyrazem naszej wdzięczności. I z perspektywy ucznia, który skończył podstawówkę dawno temu, Mam takie wrażenie, że ta pochodnia oświaty to takie nasze nieustanne dziękuję. I myślę, że to nieustanne dziękuję powinno w tym Dniu Edukacji Narodowej wybrzmiewać z ust nas wszystkich tak naprawdę. Nieważne, ile mamy już dzisiaj lat, jakie szkoły skończyliśmy, ale myślę, że to dzięki Wam, mówię o nauczycielach, pracownikach niepedagogicznych, ale także o pani z kuchni. Jesteśmy ludźmi, jakimi dzisiaj jesteśmy. Znajdujemy się w miejscu, w którym jesteśmy. I wydaje mi się, że nigdy o tym nie powinniśmy zapominać, bo to tak samo jak drzewo ma swoje korzenie i dzięki tym korzeniom tkwi w ziemi, tak samo my, dzięki Państwu, mówię o tym podstawowym etapie edukacji, mamy ukształtowane charaktery w taki sposób, w jaki mamy. Pewnie dzisiaj jest trochę ciężej być nauczycielem niż w latach poprzednich, kiedy jeszcze ja chodziłem do szkoły, bo nowe wyzwania, zmieniające się prawo, zmieniające się podejście rodziców, zmieniająca się kultura, zmieniające się pokolenia, ale wytrwacie na straży tego porządku, który w szkole powinien być i który jest jakby gwarantem tego, że nasze społeczeństwo jest przede wszystkim odpowiedzialne. Bo szkoła to nie tylko nauka, ona jest takim miejscem, w którym kształtuje się na początku postawy społeczne i to od tych postaw społecznych zależy całe nasze przyszłe życie. W dzisiejszych czasach chyba nie nadużyję tego słowa, ale mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że jesteście bohaterami. I chciałbym, żebyście wszyscy Państwo i zaproszeni goście odbierali naszych nauczycieli, ale także pracowników oświaty przez pryzmat tego bohaterstwa, bo uważam, że edukacja w dzisiejszych czasach to nieustanna walka. Walka o godne wynagrodzenie, o godne warunki pracy, walka o to, żeby nasze dzieciaki rozwijały się prawidłowo, ale także o to, żebyście Państwo nauczyciele mogli być z nich dumni tak po ludzku. Myślę, że to bardzo, bardzo ważne i myślę, że co roku mówimy dziękuję, dziękujemy za to, że jesteście i dziękujemy za wkład pracy i te słowa na pewno płyną z głębi serca, ale myślę, że nie ma takich słów, którymi można byłoby wyrazić wdzięczność za to, co robicie tak naprawdę każdego dnia. I na koniec chciałbym Państwu wszystkim życzyć przede wszystkim wytrwałości. Bo bez tej wytrwałości niejednokrotnie nam się nie chce. Myślę, że każdy z nas ma taki dzień, że wstaje rano i mówi: kurczę, znowu do tej roboty. I ja powiem tak jak Kubuś Puchatek, żeby nam tak się chciało, jak nam się nie chce. I tego Państwu bardzo, bardzo serdecznie, naprawdę z głębi serca, jako uczeń. Zresztą to fantastyczne uczucie mówić do nauczycieli, którzy Ciebie wychowywali. To w ogóle niespotykane i chciałbym, żebyście kiedyś Państwo mieli taką możliwość, także publicznie dziękować nauczycielom, swoim nauczycielom. I chciałbym, żebyśmy już naprawdę na koniec, żebyśmy traktowali tą wielką międzyrzecką rodzinę jako po prostu swoich. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, Dzień Edukacji Narodowej jest to polskie święto oświaty ustanowione w 1972 roku, określone ustawą Karta Praw i Obowiązków Nauczyciela jako Dzień Nauczyciela. Od 1982 roku na mocy ustawy Karta Nauczyciela obchodzona jest jako Dzień Edukacji Narodowej. Jest to święto, które upamiętnia rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, utworzonej z inicjatywy króla Stanisława II Augusta Poniatowskiego i realizowanej przez Sejm Rozbiorowy w dniu 14 października 1773 roku. Dzień Edukacji Narodowej jest to szczególne święto, gdyż jest to święto wszystkich nauczycieli i wszystkich pracowników oświaty. Jest to okazja do wręczenia nagród, odznaczeń i podziękowań oraz wszelkiego rodzaju życzeń płynących z różnych instytucji.